Hit 13. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Komplet kibiców w Szczecinie. Pogoń podejmuje lidera Jagiellonię Białystok. W 26. minucie pierwsza groźna akcja Pogoni, zagranie do Rafała Kurzawy. Kurzawa broni, Alomerović dobija jeszcze Ulvestad, ale piłka ostatecznie ociera się tylko o słupek, a to już Dominik Marczuk. Tutaj też niewiele zabrakło, ale Dominik Marczuk się nie zatrzymuje. Ponownie jego akcja prawą stroną, dogranie w pole karne i pech, ogromny pech Mariusza Malca, gol samobójczy. Jagiellonia obejmuje w Szczecinie prowadzenie 1-0. Ale zaraz potem rusza Kamil Grosicki, Grosicki do Eftymisa Koulourisa i jeszcze przed przerwą Pogoń doprowadza do remisu. Piąty gol Koulourisa w tym sezonie, a teraz Koulouris zabiera piłkę Alomerowiczowi, ale wybija futbolówkę Diegues. Niezbyt jednak daleko jest Kurzawa, jest Wahan Biczachcian. Biczachcian ponownie przy piłce i znów Alomerović musi ratować kolegów. Jeszcze Kurzawa zablokowany, ma czego żałować Wahan Biczachcian. Do przerwy 1-1, a po przerwie do siatki trafia Grosicki, ale chwilę wcześniej był gwizdek. Zagranie ręką Michala Sacka, rzut karny i gol! Kamil Grosicki. Nie z akcji, to z karnego. 2-1 dla portowców. Jagiellonia rusza do odrabiania strat. Niewiele brakuje, aby Rafał Kurzawa wpakował piłkę do własnej siatki. A tutaj ratuje swoją drużynę Valentin Cojocaru. Jagiellonia atakuje, a Pogoń nastawiona na kontrataki. Efthymis Koulouris mocno, ale ponad spojeniem słupka z poprzeczką. I jeszcze raz portowcy, Kamil Grosicki także posyła piłkę nad poprzeczką, wciąż tylko 2-1. Jagiellonia, doliczony czas gry, czy zdoła, tak jak w meczu z Lechem, doprowadzić do wyrównania? Ten strzał Nene minimalnie niecelny, nie ma rzutu rożnego, jest za to chwilę później końcowy gwizdek. Pogoń Szczecin pokonuje Jagiellonię Białystok 2-1. Po świetnym meczu portowcy zapisują na swym koncie 3 punkty, dzięki temu awansują na czwarte miejsce w tabeli. Jaga spada z pierwszej na drugą pozycję. Pogoń Jagiellonia 2-1. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.